Czas na odcinek. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Witajcie w kolejnej trasie pieszo przez Małopolskę. Witam Was bardzo serdecznie w miejscowości Wysiółek Luborzycki. Byliśmy tutaj przed paroma tygodniami, kiedy to z Proszowic do Krakowa robiliśmy sobie sportowo ponad 30 km i zrobiliśmy je w ponad 5 godzin, tam chyba w 5 godzin 30 minut, coś około tego. Dzisiaj nieco trasa inna. Dzisiaj trasa oparta na historii, zabytkach i to nie małych zabytkach, i to nie mało tych zabytków, ponieważ mamy dzisiaj takie trzy ważne wątki. Oczywiście tych wątków jest więcej, natomiast takie trzy poboczne wątki, które będą się przewijały przez tą naszą trasę. Po pierwsze, architektoniczne i obyczajowe ewenementy. Po drugie, bitwa o Kraków z 1914 roku, a po trzecie, działalność rodziny Wodzickich na przykładach pałaców. Mamy też oczywiście główny wątek, ale on zostanie poruszony na samym końcu. Także witam Was bardzo serdecznie w części pierwszej. Jesteśmy w Wysiółku Luborzyckim. Pokażę Wam teraz kościół i ruszamy dalej. Pierwszy kościół w Wysiółku Luborzyckim powstaje w latach 1218-1229 za sprawą dobrze nam znanego biskupa Harpagana, czyli biskupa Iwo Odrowąża. Ale postawiona tutaj świątynia nie dożywa długich lat, gdyż w 1241 roku zostaje zniszczona przez najazd mongolski. W 1401 roku biskup Piotr Wysz przekazuje beneficjum luborzyckie na rzecz Uniwersytetu Jagiellońskiego Wydziału Teologicznego. O co chodzi? Otóż na 400 lat ta parafia zostaje związana z Wydziałem Teologicznym. Proboszczem tego kościoła, który powstanie, może być i wyłącznie wykładowca Uniwersytetu Jagiellońskiego Wydziału Teologicznego. Pierwszym proboszczem zostaje profesor Mikołaj Sinczowicz i to on w 1422 roku podejmuje się zbudowania nowej świątyni. Ta zostaje konsekrowana na rok przed jego śmiercią w 1433 roku. I jest to właśnie ta świątynia, wybudowana w stylu późnogotyckim, z cegły. To za czasów jego probostwa.
Do wyposażenia kościoła dodane są elementy romańskie, między innymi kielich datowany na 1231 rok, a także antaba z brązu datowana na przełom XII i XIII wieku. No a obok kościoła mamy bramę z dzwonami wybudowaną w 1883 roku. No, wróciliśmy. <laughs> Wróciliśmy, proszę Państwa, do sprawozdania takiego początkowego. Oczywiście nie będę Wam wymieniał wszystkich miejscowości, które dzisiaj mijamy, a to dlatego, że jest ich taka ilość. Do tego jeszcze jest parę osiedli w administracyjnym mieście Kraków, gdzie no po prostu jakbym zaczął to wymieniać, to chyba po prostu byście to wyłączyli. Ustalmy, że jest tego mnóstwo. Pałaców, cmentarzy z I wojny światowej, kościołów i wiele, wiele innych ciekawostek. My za chwilę wejdziemy do Luborzycy i przejdziemy przez Luborzycę w stronę miejsca, gdzie jest jakby centrum Kocmyrzowa Luborzycy. Niegdyś to była jedna gmina, nazywała się gmina Luborzyca, ale od 1973 roku jest to gmina Kocmyrzów-Luborzyca i tam się spotkamy. No i właśnie weszliśmy, proszę Państwa, do Luborzycy, do Kocmyrzowa Luborzycy. Zresztą tutaj mamy urząd gminy Kocmyrzów-Luborzyca. Kocmyrzów, który w 1899 roku został połączony linią kolejową z Krakowem, a w 1949 roku dostał połączenie kolejki wąskotorowej, dzięki czemu można było się stąd dostać bezpośrednio do Charsznicy, Jędrzejowa i Szczucina. W nocy z 2 na 3 sierpnia 1914 roku siedmioosobowy patrol pod dowództwem pułkownika Beliny Prażmowskiego wdarł się do zaboru rosyjskiego. Mieli zrobić rekonesans, sprawdzić, jak wygląda sytuacja w drogę na Miechów, a dalej na Jędrzejów. Ich patrol trwał dokładnie od nocy z 2 na 3 sierpnia, a wrócili do Krakowa bezpiecznie 6 sierpnia. Co się udało? Zrobili pełen rekonesans, sprawdzili, gdzie oddziały rosyjskie stacjonują, w jakich są liczbach, w takich miastach jak Słomniki, Miechów i Jędrzejów. W paru miejscach postraszyli Rosjan, próbując różnych brawurowych szarży, ale mimo to żaden z tej siódemki ułańskiej nie zginął, a co najważniejsze, wrócili tuż przed wyruszeniem pierwszej kadrowej. I nie bez przyczyny zatrzymałem się właśnie tutaj, gdzie dzisiaj mamy między innymi aptekę i NFZ, ponieważ to był kiedyś budynek dawnego właśnie dworca kolejowego. To w tym miejscu właśnie kończyła się trasa kolejowa PKP Kocmyrzów Kraków. O tym więcej można posłuchać w materiale zrobionym przez Janka Janek Gada, Ciekawostki, tajemnice, podróże, historie. I w materiale, w którym opowiada o Kocmyrzówce i to jest właśnie początek tej słynnej Kocmyrzówki. Co jeszcze zobaczymy w samym Kocmyrzowie? No, Kocmyrzów leżał właśnie na miejscu tej bitwy o Kraków z 1914 roku, o której z Magicznym Karpiem opowiadaliśmy razem dla Państwa w dwuczęściowym, wielkim filmowym materiale zatytułowanym Bitwa pod Gorlicami. Więc tych parę cmentarzy zobaczymy. Najpierw zobaczymy pierwszy, który znajduje się w samym Kocmyrzowie, a potem podejdziemy pod zespół dworski. Cmentarz numer 391 Kocmyrzów. Pochowano tutaj 59 żołnierzy austro-węgierskich i 7 żołnierzy rosyjskich. Pochowani z walk zarówno pod koniec 1914 roku, czyli w tej wspomnianej przeze mnie bitwy o Kraków, jak i z marca, a wcześniej lutego 1915 roku. Cały cmentarz zaprojektował Hans Mayer. I właśnie za moimi plecami zespół dworski w Kocmyrzowie, który został wybudowany w pierwszej połowie XIX wieku na bazie litery T, a parterowy skrzydło zostało dobudowane pod koniec XIX wieku. Zostawiamy za sobą i Kocmyrzów, i Luborzyce, a przed nami Krzysztoforzyce. I proszę Państwa, dotarliśmy do Krzysztoforzyc. W tych drzewach między wiekiem XIX a XX istniał dwór. Dwór, który prawdopodobnie został tutaj zbudowany przez rodzinę Michałowskich. Ale wcześniej w 1629 roku Krzysztoforzyce należały do rodu Giebułtowskich.
I potem właśnie pod koniec XVIII wieku tę ziemię przejęła rodzina Michałowskich. I to właśnie w Krzysztoforzycach w 1855 roku zmarł słynny malarz polski Piotr Michałowski, twórca takiego obrazu i takiego dzieła jak Szarży w wąwozie pod Somosierrą. Co ciekawe, proszę Państwa, wychodząc za chwilę z Krzysztoforzyc, koniec tej miejscowości będzie oznaczał początek administracyjnego miasta Krakowa. No to Krzysztoforzyce są tak trochę z każdej strony oblepione właśnie osiedlami. Tu po prawej mamy Łuczanowice, a jakbyśmy dalej szli tą drogą, to doszlibyśmy do Węgrzynowic. My natomiast za chwilę skręcimy w prawo i drogą pójdziemy na taką, która będzie nas umiejscowiała pomiędzy Węgrzynowicami a Wadowem i potem dalej drogą ruszymy do Górki Kościelnickiej. No i proszę Państwa, weszliśmy do Krakowa, prawda? Widać, że jesteśmy w Krakowie. No jak to? Powiecie, że to nie jest Kraków? To jest Kraków. I to, co tam widzimy, o, to jest Wadów, Łuczanowice, Puszcza i cała masa innych osiedli, które do 1973 roku były po prostu wsiami, niczym innym. Tak jak ta wieś, do której teraz wchodzimy, czyli Węgrzynowice, wzmiankowane w 1470 roku, a w 1789 roku mamy informację o tym, że w Węgrzynowicach był dwór.